Poznawanie innych kultur, zawiązywanie przyjaźni, szlifowanie umiejętności językowych. Program Erasmus Plus daje studentom wiele możliwości. Dzięki niemu mogą brać udział w ciekawych zajęciach, które wynoszą naukę poza granice kraju.
W tej chwili realizujemy program, który nazywa się Blended Intensive Program, czyli taki zmieszany, intensywny program. Jest to program wymiany międzynarodowej studentów w ramach funduszu Erasmus plus. Gościmy na uczelni w tej chwili siedemnastu gości z zagranicy, jest to piętnastu studentów, dwóch wykładowców z Francji, Grecji i Rumunii. Ten program polega na tym, że jest to krótki, tygodniowy pobyt studentów, w ramach którego odbywają się warsztaty, odbywają się wykłady, odbywają się również wycieczki, a to wszystko po to, żeby lepiej się zintegrować, współpracować.
Praca w międzynarodowej grupie była cennym doświadczeniem dla elbląskich studentów, którzy gościli koleżanki i kolegów z innych krajów na swojej uczelni.
Uważam, że to jest bardzo cenne przeżycie, ponieważ możemy nawiązać nowe znajomości, podszkolić troszkę język angielski, no i poznać trochę kulturę oraz mentalność ludzi z zagranicy. Ogólnie bazowaliśmy na wykładach oraz na wycieczkach. Pierwszego dnia byliśmy w Malborku, pokazaliśmy naszym kolegom y, zamek. Byliśmy również w Gdańsku, pokazaliśmy Starówkę oraz Muzeum drugiej Wojny Światowej. A na końcu jeszcze byliśmy w Elblągu na Starym Mieście. Gdańsk zrobił, że tak powiem, furorę, ponieważ jest tam bardzo ładne centrum, Stare Miasto oraz można tam zaliczyć fajny spacer nad Motławą.
Ten tydzień był bardzo ekscytujący, bardzo fajny. Przyjechali super ludzie, z którymi można było pogadać, pośmiać się, poznać właśnie te różnice kulturowe, jakie tam zwyczaje studenckiego życia typowo, więc naprawdę to było świetne doświadczenie i wiem, że na pewno jak będzie możliwość, to będę jeszcze dalej próbować, żeby uczestniczyć w tych Erasmusach krótkich.
Tygodniowe spotkanie warsztatowe w ramach programu Blended Intensive Program odbyło się w Instytucie Ekonomicznym Akademii Nauk Stosowanych w Elblągu. Wzięło w nim udział ponad dwudziestu studentów i wykładowców z czterech europejskich uczelni z Francji, Grecji, Rumunii i Polski.